Nocą tańczą demony, całując się w agonii. Patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą an... Nocą tańczą demony, całując się w agonii. Patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą ej. Nocą tańczą demony, całując się w agonii. Patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą anioły. Wirując jak narkotyk, w tle leci hit co dosyć. Ma go pół kraju, a reszta nie może przespać nocy. W telefonie tylko jedna kreska, eh, bez skojarzeń pada mi bateria, eh. Wchodzę do klubu, gdzie będzie rzeźnia, eh. Gorąco jakbym wchodził do piekła, eh. Obok mnie wchodzi moja piękna, mm. Otwiera mi drzwi, a moja ręka mm. Ląduje na jej pośladkach, wiesz jak zerkam przez ramię, ona czule się uśmiecha. Ląduję tu za każdym razem, noszą mnie na rękach, skaczę. Tu mówią rozjebane, co? Rozjebane, biorę co zakazane. Świecimy się jak diament, moger to kręci dalej. Niech się kręci dalej. Nocą tańczą demony, całując się w agonii. Patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą anioły. Wirując jak narkotyk, w tle leci hit co dosyć. Ma go pół kraju, a reszta nie może przespać nocy. Nocą tańczą demony, całując się w agonii. Patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą anioły. Wirując jak narkotyk, w tle leci hit co dosyć. Ma go pół kraju, a reszta nie może przespać nocy.
Big Sky, jawnice pokazują swoje rogi, a nigdy nie chciałem nawet ich zdobyć. Zalewamy grzech Red Bullem i czasem czuję, że to jedyny sposób, żeby stamtąd uciec. Ja między piekłem a niebem, nie wiem nawet, czy chcę na ziemię zejść. Tu, gdzie ciężko złapać tlen jest, oddychamy już codziennie.
Ląduję tu za każdym razem, noszą mnie na rękach, skaczę. Tu mówią rozjebane, co? Rozjebane, biorę co zakazane. Świecimy się jak diament, moger to kręci dalej. Niech się kręci dalej.
Chodzę korytarze, zupełnie sam jak palę. Czerwony dywan plamie, jak Kubrick krew kapie. Zrobię ciszej mi szajnę, wsadzę żyletki zawsze. Chcą mnie podglądać fajnie. Peaky Blinders, noszę tablety w sakwie. Rozrzucam, nim grać zacznę. One są takie fajne, zanim otworzą swój ryj. Jak Banot w Mariot palce zacisnę tam, gdzie zachcę. Przyprawiasz rogi Spice Girl, to żadne z moich żyć.
Nocą tańczą demony, całując się w agonii. Patrzą na mnie jak na zdobycz.